Na start ciekawostka, czy zauważyliście rogi nad głową Jana Pawła akurat wtedy, gdy rozmawia z przyszłą kochanką żony? O, tutaj. Witam wszystkich, którzy nie bali się kliknąć w kanał o 8 subskrybentach. Co by nie przedłużać, zaczynamy. 1670 to nowy serial Netflixa przedstawiający losy szlachcica Jana Pawła, który pragnie zostać najsłynniejszym Janem Pawłem w historii Polski. Produkcja budzi wiele kontrowersji, co potwierdza ilość kłótni na internetowych forach. Część osób uważa serial za kopalnię błyskotliwych cytatów, ale są też tacy, którzy zarzucają produkcji humor niskich lotów. Jako że serial został osadzony w konkretnych realiach historycznych, często dochodzi do eskalacji sporów, które ze zdawałoby się lekkich dyskusji na temat humoru urastają do ostrych dysput światopoglądowych przyprawionych wyzwiskami, jadem i mnóstwem bezpodstawnej, typowo polskiej zawiści. Innymi słowy, serial zdobył olbrzymie zainteresowanie. Okej, ale jak to w końcu jest? 1670 jest śmieszne, czy nie jest śmieszny? Cóż, nie odpowiem na to pytanie, zachęcam do wyrobienia sobie prywatnej opinii w oparciu o prywatne poczucie humoru. W tym materiale natomiast opowiem o plusach i minusach, skupiając się na prawdopodobnie fatalnej konstrukcji postaci. Dlaczego tylko prawdopodobnie, dowiecie się za moment. Najpierw jednak należałoby zapytać, co znaczy, że postać jest dobrze napisana. W wielkim skrócie dobrze napisana postać jest wiarygodna. Dla przykładu, gdy Gandalf podczas podróży przez Morię krzyczy na Pipina, mówiąc, aby następnym razem sam skoczył, wiemy, że jedynie uniósł się gniewem. Wiemy, że czarodziej bywa porywczy, ale ma również dobre serce, więc na pewno nie życzy hobbitowi źle. Ot dobrze napisana postać. Scena również została napisana dobrze, ponieważ w przeciwieństwie do kiepskich filmów, Gandalf unika wygłaszania w stylu ojej, ojej, ale jestem porywczy. Czyli nie mówi nam, jaki jest i co czuje, po prostu Gandalf zachowuje się jak Gandalf. Okej, a jak to wygląda w 1670? Zacznijmy od głównej postaci. Głowa rodziny, zarządca folwarku oraz sarmata z krwi i kości, pan Jan Paweł. Facet wielokrotnie powtarza, że chce zostać najsłynniejszym Janem Pawłem w historii Polski oraz że chce wydać córkę za syna magnata. Sami przyznacie, że tekst o zostaniu najsłynniejszym Janem Pawłem pod kątem marketingowym jest świetny. Na pewno warto umieścić taki tekst w pierwszym odcinku i co tu dużo mówić, przyciąga uwagę. Tyle, że przez 8 odcinków facet nic nie robi w tym kierunku. Co więcej, mało co nie przegapia sejmiku, na którym naturalnie powinien chcieć się wykazać. Odniosłem wrażenie, że twórcy najpierw napisali żarty, a później, trochę na siłę, nakazali postaciom żarty przeczytać. Czyli w 1670 to żarty tworzą postacie, a nie postacie tworzą żarty. Zamiast wyposażyć bohaterów w motywację, charakter, profil psychologiczny i pozwolić im reagować, wchodzić w interakcję ze sobą, ze światem, czy mierzyć się z fabułą, twórcy dają aktorom do przeczytania wcześniej napisane żarty. Dowiadujemy się, że Jan Paweł kiepsko zarządza folwarkiem.
bo to pasuje do żartu, przez co spadają zyski i nawet widzimy, jak pewien chłop podpala plony, bo to też pasuje do żartu. Ale pod koniec sezonu twórcy zapominają o marnej kondycji finansowej, gdyż Jan Paweł od tak wykupuje od sąsiada większą połowę Adamczychy. Nieścisłości jest więcej, ponieważ za każdym razem, gdy coś pasuje do żartu, postacie zachowują się pod dyktando żartu. Jan Paweł jednocześnie zna się na robocie, gdyż przeprowadza inwentaryzację, oraz nie zna się na robocie, bo nie wie, do czego służą obcęgi. Ten sam Jan Paweł czasem robi co chce, w tym obcina palce, napędzany autorytetem głowy rodziny, a czasem chowa się do szafy z całym swoim autorytetem przed żoną i córką. Dlaczego? Bo to pasuje do żartu. Co więcej, przez cały sezon Jan Paweł zostaje przedstawiony jako jednostka egocentryczna, przeceniająca swoje umiejętności, jako typowy, zapatrzony w siebie buc, niezdolny do refleksji, obserwacji czy zrozumienia innych osób. Ale wiecie co? Nagle pod koniec sezonu ten sam gość potrafi zaskoczyć zgrabnym tekstem, wygłosić pełną w treść pokrzepiającą mowę. To nic, że scenarzyści wcześniej zdążyli z niego zrobić kretyna kupującego hurtem cudowne herbatki. Ważne, aby w danej scenie postać pasowała właśnie do napisanego wcześniej żartu. Niestety sprawa wygląda podobnie z innymi postaciami. Syn ksiądz w pierwszym odcinku zostaje przedstawiony jako mądry i zaradny, by później dać się nabrać na fałszywego Jezusa albo mało co nie zginąć przy połknięciu pierścienia. Twórcom spodobało się porównanie kościoła do korporacji, więc ksiądz musi być zaradny, musi pragnąć kariery, ale gdy twórcom później podobają się inne żarty, zapominają o wcześniejszych założeniach. Przez co podobno najinteligentniejsza osoba w rodzinie swata siostrę i chłopa w jakiś groteskowy sposób, przypominający poziomem sprytu akcję rodem z Chłopaków z baraku. Z żoną Jana Pawła jest podobnie. Zimna ryba leżąca krzyżem przed drzwiami, bo to pasuje do żartu oczywiście, okazuje się namiętną kochanką i to w damsko-damskiej relacji. Nieścisłości jest więcej, ale teoretycznie można tego bronić, bo co jeśli Jan Paweł celowo myli się w stosunku do swoich bliskich? To od Jana Pawła właśnie dowiadujemy się, że syn jest mądry, a żona przesadnie pobożna. Co jeśli gromkie deklaracje w sposób zamierzony zupełnie nie pokrywają się z czynami? Co jeśli twórcy między wierszami w pokrętny sposób wyśmiewają różnicę między tym, co myśli o sobie Jan Paweł, a jaki rzeczywiście jest? Byłoby to ciekawe, nie powiem i nie mogę tego wykluczyć, stąd w tytule pojawia się słowo prawdopodobnie. Jednak ilość nieścisłości skłania mnie ku tezie, że dopisuję sobie ukryty sens tam, gdzie go po prostu nie ma. Także największym minusem jest prawdopodobnie fatalna kreacja postaci. Co jeszcze więcej z minusów? Nie przekonała mnie aktorska interpretacja syna magnata. Aktor podszedł do tematu odważnie, miał pomysł, ale moim zdaniem nie wyszło. Całe szczęście pomogła dobra praca kamery i montaż. W ogóle syn magnata pokazuje, jak trudno zagrać bohatera, do którego widz powinien poczuć szczerą niechęć. Łatwo jest przeszarżować. Z minusów to tyle. Mógłbym wspomnieć o kabaretowych scenkach, które nijak mnie nie rozbawiły, ale wiem, że dużo osób bardzo sobie je chwali.
Plus ilość kabaretowych wstawek świadczy o świadomej decyzji twórców, więc nie zaliczam tego jako minus. A teraz plusy. Najbardziej do gustu przypadł mi Jan Paweł, ale w żartach sytuacyjnych. Scena, w której prosi, któryś raz prosi, aby na gościa o ksywie Nagła Śmierć nie mówić już Nagła Śmierć, jest rewelacyjna. Gdy komuś takiemu jak pan Bartłomiej Topa pozwoli się wygrać humor nie tylko za pomocą tekstu, ale również mowy ciała, odpowiedniego tembru głosu oraz osadzenia żartów w przestrzeni, wtedy dzieją się cuda i jest bardzo, bardzo śmiesznie. Byłem zachwycony zdjęciami, pracą kamery, montażem oraz niezwykle świadomym doborem perspektywy w ujęciach. Każde cięcie uważam za przemyślane, dużo humoru wynika z kompozycji ekranowej czy grania przestrzenią. Reżyserom zdarza się umiejętnie wykorzystać natężenie świateł, cienia oraz nasycenie kolorami. Warstwa dźwiękowa na wysokim poziomie, kostiumy i lokacje przekonujące, oddające klimat. Jeśli ktoś jeszcze nie widział, gorąco zachęcam. Serial ma dużo wspólnego z The Office, ale również też pod wieloma aspektami od The Office się różni. Na pewno nie jest to przełożenie formy 1 na 1, 1 do 1, ale to już jest temat na kolejny materiał. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, hej.